Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, witam was w patchu 2.4 w Diablo 3. To będzie następny odcinek właśnie z tej gry. Chciałem wam dzisiaj przedstawić build pod barbarzyńcę, pod supporta, pod grupę. Zbyt wiele on się nie różni od supporta Barba, który był w patchu 2.3, ponieważ jedyną różnicą jest taką, że tracimy heala. Heal już nie będzie aż tak, nie jest aż tak efektywny jak w poprzednim patchu, dlatego nasz barb musiał się ukierunkować bardzo pod przeżywalność, pod bardzo dużą redukcję obrażeń, żeby móc ustać, żeby być zdanym na samego siebie, żeby ta redukcja wystarczyła na to, aby ustać w mobkach własnoręcznie, że tak powiem. Ogólnie Barb support bardzo często gra z Wizardem pod Delphirę albo z barbarzyńcą pod Rekora. Dlatego ustosunkujemy się w tym buildzie pod Barba Rekora. Wyjaśnię, dlaczego są dane pasywki, a nie inne. I dlaczego takie skille, a nie inne. Dobra. Jak widzicie, mamy build. Zaczniemy sobie, o, sorry. Zaczniemy sobie tak, od ekwipunku. Jak widzicie, naprawdę niedużo się zmienia ten build. Przede wszystkim mamy tak, set pustkowi. Po co ten set pustkowi? Czteroczęściowy. Po co on jest? Najważniejszy jest tutaj bonus za czwarty element, za cztery elementy. Używając tornada zyskujemy redukcję obrażeń 40%. Tak jak już wcześniej mówiłem, musimy mieć bardzo dużą redukcję zmniejszenia obrażeń od przeciwników, ponieważ nie mamy heala i musimy być zdani na siebie. I tak właśnie to jest pierwsza właśnie tutaj redukcja z tego setu. Kręcimy się i podczas tego kręcenia, używając tornada, mamy redukcję o 40%. Lecimy dalej, od góry. Jak widzicie, mamy nowe naramienniki opończa pozyskiwania, które dają po prostu, tak jak mamy tutaj podczas podtrzymywania, tutaj są kilka umiejętności wymienionych: tornado, huragan ognia, ostrzał, porywista szarża i tak dalej. Mamy obrażenia zmniejszone o 25%, znaczy otrzymywane obrażenia zmniejszone o 25%, a ten bonus tutaj, że są obrażenia zwiększone o tam o ileś tam procent, w tym buildzie jest akurat mało istotne. Chodzi nam o to, żebyśmy mieli dodatkową redukcję obrażeń od przeciwników. Dlatego te naramienniki są tutaj bardzo wymagane, że tak powiem. Dobra, Korona Leoryka, bardzo fajna rzecz, stara, nic nowego. Zwiększamy sobie cooldown poprzez bonus legendarny w tej koronie. Mamy oczywiście w niej diament i tutaj ja mam życia 1 870 000, ale tutaj zamiast tego procentu do życia szukamy szansy na trafienie krytyczne. Jak widzicie, ja już praktycznie mam taki bajzel na tym sezonie, że to głowa mała. Nie mam po prostu niebieskich pyłków, żeby wam tutaj dokładnie te bonusy pokazać, ale za to powiem, jakie powinny być. Także tutaj w koronie szukajcie szansy na trafienie krytyczne. Zaraz wam powiem dlaczego. Dalej, mamy przemożne pragnienie. Tutaj ludzie używają amuletu, na przykład Oka Etlisza, które nam daje bardzo dużą, które nam daje redukcję po prostu obrażeń wręcz oraz dystansowych z dodatkowych bonusów. Ja tutaj mam przemożne pragnienie, ponieważ Oka Etlisza chyba nie mam takiego dobrego. Chodzi o to, żeby było... A nie, chociaż mam taki, ale to widzicie, to jest bardzo ofensywny amulet, dlatego potrzebujemy amuletu defensywnego, bardzo. Jeszcze tutaj mam jakiś witalność, szansa... O, ten mógłby być w sumie. Ale ma tylko obrażenia od ataków dystansowych, dlatego średnio. Chodzi nam... O co chodzi? Chodzi o to, żeby ten amulet był defensywny, żeby nam zmniejszał obrażenia, żebyśmy dawali radę ustać. Ja akurat mam taki, który nam po prostu zwiększa zauroczenie. No znacie ten amulet, to jest z trzeciego aktu Przemożne Pragnienie, na pewno większość z was ten amulet kojarzy. Ofensywny dość amulet, dlatego, bo ja nie mam odpowiedniego oka Etlisza albo innego amuletu, Hellfire'a czy bodajże. Nie mam po prostu innego dobrego amuletu. Chodzi o to, żebyście mieli defensywny amulet. To jest w tym buildzie najistotniejsze, żeby amulet wam dawał jak największą przeżywalność. Dalej. Starożytni obrońcy Partanu. Tutaj wiadomo, oczywiście mogłyby być wszystkie odporności zamiast pancerza. Chodzi tutaj o to, żebyście mieli szansę na trafienie krytyczne. No i wiadomo, defensywne statystyki jak największe. No i żeby starożytne były i legendarny bonus był najlepiej 12%. Bo on te rękawice dają, karwasze dają nam jak największą przeżywalność. Pasek. No, pasek Hilanika standardowo używamy okrzyku wojennego i dzięki czemu mamy... Czy w ogóle ja mam wyłączone słuchawki? Mam, dobra, sorry. <laughs> Mamy zwiększenie szybkości ruchu, co jest bardzo opłacalne, bardzo przydatne. Dlatego warto tutaj ten pasek mieć. Nie ma jakichś mocniejszych alternatyw do tego paska. Dlatego tutaj polecam mieć właśnie taki. Pulkatosy, miecze. No dobra, będą ringi. Ringi standardowo. Raczej nie są zmienione. Mamy Zodiaka i Oculusa. Ja tutaj mam stary jeszcze Oculus. Gdzieś chyba mam jeszcze nowy. Nieważne. Chodzi o to, że tutaj Oculus nam, ten stary Oculus nam sumuje tak jakby obrażenia, które są Jak staniemy na te kółka, to te 40% są, o 40% są zwiększone nasze obrażenia. A nowy Oculus, słuchajcie, powoduje to, że nie dość, że jest większy ten bonus do obrażeń, to te obrażenia nasze są przemnażane poprzez te pole. Dlatego tutaj proponuję wam mieć lepszy, nowy Oculus. Ten jest bardziej defensywny, ale dużo lepszy byłby ten nowy. Dlatego najlepiej mieć Oculusa właśnie tutaj i Zodiaka. Zodiak standardowo szukamy szybkość ataku, szansa na trafienie krytyczne, pamiętajcie, musi być. No i cooldown. No i tutaj jeszcze mam w rękawicach, muszę wam przypomnieć, żeby był skrócenie czasu odnowienia, szansa na trafienie krytyczne oraz witalność i siła. W klatce mamy standardowe bonusy. W spodniach, chyba spodnie mam jakieś inne. W spodniach, no wiadomo, resy. Tutaj potrzebujemy odporności zamiast regeneracji. No i w butach jakieś poruszanie się, odporności i witalność. No i bulkatosy, no wiadomo, regeneracja furii, większe poruszanie się, większa mobilność, lepsze, po prostu lepszy movement mamy po mapie i dzięki czemu bulkatosy nam dają bardzo fajną regenerację furii. Dobra, no i wiadomo, czego szukamy w bulkatosach. Witalności i skrócenia czasu odnowienia. I najlepiej jeszcze, gdybyście mieli jeszcze zamiast taki bonus się nazywa, za każdy wydany punkt furii macie życie. No i wiadomo, tutaj musi być loch. Bo wiadomo, nie mamy heala, musimy naprawdę tego barba uzbroić w przeżywalność. Dlatego cały gear jest w porównaniu z trzecim patchem 2.3 jest tak przebudowany, żeby był ten barb samowystarczalny, nie potrzebował tego heala, tak żeby mógł się jakoś samemu fajnie leczyć, a nie otrzymywał aż tak mega wielkich obrażeń. Co do, no wiadomo, tutaj mamy oczywiście diamenty. Dobra. Jeżeli chodzi o gemy legendarne, używamy lodowego błysku, wiadomo, 10% szans na kryta, standardowa runa, ble, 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 przepraszam, nie ta. Używamy huraganu, przyciągamy moby. Dlatego tutaj mamy lodowy błysk. Dalej mamy ezoteryczną alterację. Kolejne zwiększa przeżywalność. No i toksyna 10%, więcej obrażeń ze wszystkich źródeł ataku dla naszych towarzyszy. Dobra. To chyba wszystko już powiedziałem. Każdy itemek. Także tak by wyglądał build. Co mamy w kostce, słuchajcie. Już wam mówię, co mamy w kostce. W kostce mamy tak, solanium. Zaraz powiem, dlaczego mamy solanium. Mamy solanium w kostce, mamy dumę Kasjusza i tutaj zamiast oka proroka musicie mieć... Czekajcie, już wam znajdę. Obrączka potęgi. Po użyciu Tapnięcia w naszym przypadku. Przez 8 sekund nosimy obrażenia zmniejszone o 60%. Bardzo, bardzo duży boost do redukcji obrażeń. Dlatego tutaj koniecznie musi być obrączka potęgi. Ja jeszcze jej nie mam. Także tutaj musi mieć Solanium, kostce, Duma Kasjusza. Duma Kasjusza wiadomo, do przezwyciężenia bólu, Solanium zaraz powiem. I obrączka potęgi do zmniejszenia obrażeń przez przeciwników. Dobra, tak by wyglądał build, jeżeli chodzi o supporta. Dużo się nie różni, prawda, od poprzedniego. Zastraszający ryk z runą zawahanie, dodatkowe obrażenia dla mobów o 25%, huragan z runą, tornado z runą huragan, przyciągamy mobki, aktywujemy lodowy błysk, tapnięcie z runą szarpnięcie, ściągamy mobki blisko, bo wiadomo, jeżeli gramy z rekorem, który będzie bardzo fajnym depsem w tym patchu. Chodzi nam o to, żeby ściągnąć te mobki w jedno miejsce i żeby to rekord się w to wbił, czy tam jakiś inny deps, czy wizard, czy Demon Hunter, nie wiem, zobaczymy jeszcze, jaki deps będzie najlepszy w tym sezonie. Dlatego ta runa jest bardzo, bardzo przydatna, żeby te mobki po prostu ściągnąć w jedno miejsce i je zabić. Przezwyciężenie bólu ze znieczulicą, standardowa runa, 50% redukcji damage'u dla każdego członka drużyny. Mamy starożytną włócznię z harpunem, przyciąganie mobków, po prostu lepsze konfiguracje mobów, znaczy lepsze przemieszczanie mobów po mapie, ustawianie mobów, o tak powiem. No i okrzyk wojenny z przestrogą Wiarusa do uników. Jeżeli chodzi o pasywki, tutaj pasywki musimy ustawić w ten sposób, tak jak widzicie, mamy pasywkę Krwawe Żniwo. Co to jest? To jest bardzo istotna pasywka w tym patchu, ponieważ kiedy gracz zostaje uleczony przez kulę zdrowia, odzyskuje 2% regeneracji i otrzymuje premię 4% do szybkości ruchu. I teraz tak, co nam daje ta szybkość ruchu? Szybkość ruchu w przypadku Rekora daje nam dodatkowe obrażenia. Rekor ma w kostce broń o nazwie Pad i ta włócznia Pad daje 250% movementu. Rekord zadaje o 250% movementu więcej obrażeń, rozumiecie? I mamy więcej movementu, to tym więcej zadajemy obrażeń. O 250% za 250% naszego movementu, czyli poruszania się. I teraz tak, musimy mieć to. Kulki nam dają szybkość ruchu i teraz, musimy tym barbem naszym generować kuleczki zdrowia, dlatego mamy w kostce Solanium.
Tutaj mamy oczywiście jeszcze 2% w regeneracji życia, ale to jest osobna kwestia, dlatego tutaj support też tą bardzo pasywkę potrzebuje. Mamy tak, i dlatego mamy Solanium. Trafienia krytyczne mają 4% szans na stworzenie kuli zdrowia i właśnie dlatego mamy w rękawicach szansę na trafienie krytyczne, fajnie, żebyśmy mieli jeszcze właśnie w koronie Leoryka szansę na trafienie krytyczne, w amulecie, wszędzie gdzie się da, rozumiecie? Wszędzie gdzie się da, zbierajcie szansę na trafienie krytyczne, żeby robić kulki, żeby nasz rekord miał movement speed, żeby miał większe obrażenia. Tak to idzie. No i tak, pasywki właśnie krwawe żniwo, bardzo istotna pasywka, stalowe nerwy, oszukać śmierć, czyli drugie życie, mistrz broni, żeby nam furia nie spadała, no i nieustępliwość, pasywka, która, że kiedy mamy poniżej tam 35% życia, mamy dodatkowo zwiększone 50% koszty, redukcję kosztów oraz otrzymywane obrażenia są zmniejszone 50%, także bardzo też istotna pasywka, która nam daje bardzo, bardzo dużą przeżywalność. Jak widzicie, ze wszystkimi buffami mamy 261 milionów wytrzymałości, co jest bardzo dużo. Chyba, tak mi się <laughs> wydaje. No, dla mnie sporo całkiem. Jeszcze podczas kręcenia, o, mamy 581. O, właśnie. No, to tutaj oczywiście nam się kumuluje set z naramiennikami. Tak by wyglądał gameplay, słuchaj, znaczy tak by wyglądał build. Gameplay standardowy, kręcimy się. Jeszcze nie mam żadnego nagrania dotyczącego tego buildu.
Potrzeba więcej czasu.
Na pewno zobaczycie ten build na streamach. Myślę, że będę grał tym buildem w przyszłym sezonie, który wychodzi, słuchajcie, jutro. Bo ja to nagrywam 14. No i w sumie to by było tyle, jeżeli chodzi o ten build. Omówiłem wam pasywki, główne konfiguracje itemów. Jeżeli mielibyście jakieś pytania dotyczące tego buildu, walcie w komentarzach. Mam nadzieję, że wszystko udało mi się ładnie wyjaśnić. Także to było tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten build wam się spodobał. Nie jest on jakoś mega skomplikowany. Chodzi o to, żeby bar był wytrzymały, robił kulki i ustawiał moby po mapie. Także to by było tyle. Piękne dzięki. To byłby pierwszy build z naszego patcha 2.4. Następnym buildem będzie pewnie rekord, jeżeli dropnę rękawice. Jeżeli nie, to coś z Krusa nagram na pewno. Także w sumie to byłoby tyle. Piękne dzięki. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, ewentualny komentarz z jakimiś spostrzeżeniami i subskrypcję, jeżeli podobają Ci się moje materiały. Także trzymajcie się. Dzięki bardzo za obejrzenie. Cześć.